Dojeżdżając na miejsce, to co zobaczyliśmy bardzo nas, jakby to powiedzieć, zamarliśmy, bo wiedzieliśmy, że mieszkają tam całe rodziny z dziećmi i budynek stał cały praktycznie w ogniu. Pożar tak naprawdę trwał kilkanaście godzin. Każdy był też po swojej prywatnej pracy, ale jakby dla nas wtedy nie było to ważne. Nie patrzyliśmy na to, że jesteśmy zmęczeni. Tego zmęczenia w ogóle nie było czuć. Po kilkunastu godzinach pracy, dopiero jak usiedliśmy, cały dym opadł, cały pożar tak naprawdę już przygasł. Zobaczyliśmy, jak bardzo duże są szkody. Będąc w koszu, patrząc z góry, jak to wszystko wygląda, to był jak kadr z filmu. To było aż no, nieprawdopodobne, jak tak naprawdę pożar i ogień może zniszczyć wszystko, cały dobytek ludzi. Najbardziej w mojej pamięci zapadł obraz rodziny, która stała przed budynkiem, dzieci stojące bez butów, mama płacząca, otulająca swoje dzieci. I dotarło do nas, że to nie jest tylko palący się budynek, ale to jest miejsce całych rodzin, gdzie tak naprawdę no, dom jest dla nas wszystkim. Wszędzie jest dobrze, ale w domu najlepiej. I nagle jak taka rodzina traci dom, nie ma niczego. Ten pożar myślę, że zapadnie w mojej pamięci na zawsze. Nikomu tego, tego nie życzę.